Witam was wszystkich bardzo serdecznie w Splatterhouse. Nieco zapomnianej grze od Namco Bandai. Jest to remake z gry Splatterhouse z automatów japońskich. Jak widzicie, jest ostra rzeźnia. Jest soczyście. Gra fajna muzyczka. Ciach, ciach, ciach. Zdecydowanie nie jest to gra dla dzieci. Prawda, kiedyś wzbudzała ona większe kontrowersje, aczkolwiek w dwa tysiące dziesiątym roku no to ona wyglądała naprawdę na brutalną grę. Co tu się stało?
Ah, you never forget your first kill.
Ach.
Oops. Too much for you, Rico? Shit. You humans are so fragile. See, you're still weak.
W grze wcielamy się w Ricka.
We have to take it slower. Build your strength.
No! Jenny!
Up there.
Okej, jesteśmy. Troszkę ściszyłem to, żeby nam nie przeszkadzało. Jak mówiłem, jest to gra z dwa tysiące dziesiątego roku, remake oryginału z, z automatów japońskich z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Nieco zapomniana gra, tak jak mówię. Można powiedzieć, że na aukcjach jest to niemalże biały kruk. Ciężko dostępna w obecnych czasach. Na remake się nie zapowiada, ponieważ ta gra uz-, została uznana za zbyt, zbyt brutalną. Co widzieliście tam przed chwilą. W grze wcielamy się, oj to nie tutaj, w postać Ricka, który umierając,
What are you? I, I don't know anything about you.
który umierając zawarł taki pakt z maską, żeby stać się nad wyraz silnym
You set me free, I owe you. That's all you need to know.
Somehow I don't believe you.
człowiekiem, właściwie już jakąś bestią, a to wszystko po to, by ratować swoją ukochaną, bodajże Jenny, jak dobrze pamiętam.
And somehow I don't care. Believe what you want.
No i właśnie o to chodzi, że żeby ją uratować tutaj z tego zamku. Tak się pokrótce przedstawia fabuła Splatterhouse'a. No i co, mam nadzieję, że spędzimy razem kilka miłych chwil, aczkolwiek może brutalnych, będziemy to puszczać troszkę później. Jako horrorek, może to jakiś horrorek.
Waste up.
Dobra. Co tu się dzieje? Press X. Dawno nie grałem na Xboxie, bo jeszcze tego nie powiedziałem, ale jest to wersja na Xboxa trzysta sześćdziesiąt.
Dobra. Straciliśmy swoje jakieś supermoce, widzę. Ale to nic. O, zabili nas.
You weren't already waste them.
Okej.
Rip them apart!
Oj, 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 oj. Jak tu się leczyć? Tutaj.
You gotta feel that now.
Okej. W końcu nam się udało.
Well, this is more like it.
No, słyszymy gdzieś odgłosy Jenny, które napędzają nas do walki, można powiedzieć. Gra to taki klasyczny beat'em up. Jak możecie zauważyć tutaj. O, jest Jennifer i ten szalony doktor, który ją porwał.
Dinner.
Dobra, a jakoś wyleczyć się coś? Ktoś? Nic, nic, nic. Ależ sieczka. Kiedyś te gry to było o wiele trudniejsze niż teraz. Znaczy, tak mi się wydaje w każdym razie, ale takie są moje odczucia po tylu latach grania. Jednak człowiek kiedyś jak dopadł się do tej gry, to grał w nią, grał, grał, a dzisiaj poniekąd jest trochę przesyt tych gier, bo człowiek pogra trochę w jedną grę, to mu się nie spodoba, to ją wyłączy, sobie zainstaluje
Yeah, it's blocked.
Find another.
następną. Nie, tu nie. Aha, tu jakiś tryb detektywistyczny jest.
Try breaking through.
Open door, dobra. A ja bym się chciał wyhealować. Pick up weapon, dobra. O, mamy takie takie wstawki, cutscenki widzimy.
Get a load of this thing, huh?
Renderowane na silniku gry. Proszę bardzo. No, na pewno kiedyś to na pewno budziło jakieś lęki w człowieku. dwa tysiące dziesiąty rok to człowiek miał wtedy kurde, dwadzieścia lat, dwadzieścia jeden, no to może tak, może tak nie do końca już budziło, ale na młodszych widzach na pewno.
Shit, if you weren't already dying, I'd kill you myself.
No i cholerka, ten wyśrubowany poziom trudności. Zginąłem już chyba trzeci raz. Jedziemy z tym tematem. Teraz jest szybko, elegancko, szybciutko. No stress, tylko dress. Pokażę wam tutaj jeszcze są takie opcje. Zaraz spróbujemy to wykonać. Chociaż może najpierw ucieknijmy. A, nie zdążyliśmy. Dobra, trudno. O, tutaj na przykład był ten, o. I proszę bardzo, mam takie finishery, które leczą nas. Bardzo brutalne scenki, trochę, trochę takie zacenzurowane krwią. Albo ta krew miała dodać takich efektów, że wow. Nie wiem, co mieli na myśli. W każdym razie tak to mniej więcej wygląda. To już się chyba nie nada. A, tu się otworzyło. Dobra, to uciekamy.
Listen, I have a thirst, Rick. Call it a uh, passion.
Dobra.
See, when it comes to blood, I'm something of a connoisseur, you know?
Gonimy tego wariata, który porwał naszą Jennifer ukochaną.
You give me blood, I give you power. I make you stronger. You understand?
Przypomina naprawdę to stare, dobre beat'em upy, gdzie się szło i trzaskało po twarzach niemilców. <laughs> Jak już wspominałem ostatnio, znaczy ostatnio, wspominałem na początku właściwie. Ta gra jest troszeczkę białym krukiem, jest naprawdę ciężko dostać wersji na PlayStation trzy, szukałem i niestety nie znalazłem. Dlatego ogrywamy to na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Aczkolwiek Xbox w tamtych czasach był, oj, według mnie troszeczkę lepszą konsolą, zwłaszcza na początku lat.
Jesus, Rick, get it together. I asked you to trust me. First sight of blood and you're crying like a schoolgirl.
O, moja ręka. I co ja mam teraz z nią zrobić?
For a dick, you are such a pussy.
A, wyrosła nowa ręka, dobra.
All better now. You get hurt too bad, and it's two bodies.
Uuu, uuu, pomocna dłoń, tak zwana.
And when I say us, I mean you.
Ale tu jest rzeźnia. Setki wrogów. Okej. Co dalej? O, jakieś lepsze potworki.
Now, what do we got here?
No chodź. Heavy attack. No to łup. Łoty! A analogiem trzeba się poruszać. Dobra, dobra. Cholerka. Chyba, nas, chyba mnie zaraz ubiją. No i ubili mnie, więc na jakiegoś sequela czy coś takiego to raczej nie mamy szans. Dobra, heavy attack, teraz tak, turlamy się. O ty. Łup, dobra, szybko poszło. Poturlajmy się kawałek. O nie. Trzeba to szybko, mocno robić, żeby... O, ile elegancko to to nie jest. O, mamy, mamy, mamy go. Dobra. Co trzeba zrobić? Do góry, dobra. Następny jakiś finisher mamy. Najważniejsze, że trochę życia odzyskamy. Który był jeszcze jeden. Widzę, że się powtarzają. Jeśli jest dany rodzaj pomiota, no to widzę, że się powtarzają finishery. Dobra, złapmy cię. Nie ciebie, tamtego mieliśmy złapać. O, tego, o. Mogliby chociaż zmieniać te kombinacje. Na przykład takie tutaj dwa analogi do góry. Za każdym razem jakby dawali coś innego, to byłoby spoko.
Keep it coming. Getting closer.
Moim zdaniem.
I can smell it. No mistaking that tang of insanity.
Dobra, tędy.
Ooh, and that pretty girl of yours, I can smell her too.
Zawsze to kawałek do przodu.
Oh, she smells good.
Przesuwamy się po kawałeczku.
Terror, confusion, panic. I like her.
No gra chodzi całkiem spoko.
Jennifer!
Jak na rok dwa tysiące dziesiąty.
Where do we go now?
Down there, down there.
No na dół mi się wydaje, ale jak tam na dół zeskoczyć? Okej. Okay. Slum Ground. Jesteśmy, dobra.
What should I do?
For the key, it's blood, Rick. It's all
O, widzę, że mamy tu jakieś zagadki logiczne. Łup! Dobra. Nie ciebie, tego mieliśmy złapać drugiego gagatka. A, to cały czas to samo niestety. No to łups. Nie? Nie chcesz po dobroci, to robimy tak. Poznaliśmy nowy atak, więc wykorzystujmy go. Pewno nam to opłyca sprawę.
Make 'em suffer!
Co tu chodzi? Okej, zapełniło się. Oczko się otworzyło. No, czyli trzeba było zabijać tu w okrągu. W okręgu.
Oh, disgusting. Oh, what I'd give for some hand sanitizer.
Mhm, co teraz? A, tu się coś otwiera. Okej. A, schody są, proszę bardzo. I mamy schody w dół.
Built all this shit.
I słyszymy Jennifer. Jennifer, kochanie, nadchodzę.
Mark, Dan, I, I know these people.
Ojeju.
We took stats together last semester.
They're better off dead, Rick.
Oho.
West's experiments already broke their bodies. They're just crushing
Dobra, mamy pałeczkę. Bawmy się tą pałeczką. Zawsze lepiej ich pokonać szybciej, aniżeli wolniej. Nie tu, to tam też nie, czyli tu. Dobra. Idziemy na dół.
This is it. On the home stretch.
This is it. Rozpoczynamy. O, jest doktor. Pewnie jakaś walka z bossem nas czeka, bo taka arena jakby. Stoimy we krwi, to się leczymy? Nie, dobra. R B to guard, right button, dobra.
Czego się drzesz, chłopie, na ścianę poleciał. Dopóki mamy pałkę, to jest spoko, nie? Ale, ale tu się coś zaczęło już dziać nieprzyjemnego. A mianowicie zaczęli mnie bić za mocno. Oho, zaczyna się. Łap go, łap go, łap go, łap go. Dobra. Mamy to, troszeczkę życia. Trzeba wyczuć ten moment tutaj, żeby między krwawą bójką złapać jeszcze kogoś i się wyleczyć. L T i B, co to jest? B. Ojeju, jakiś atak specjalny. Tutaj go z buta, dobra. Mam nadzieję, że go nie zabiłem, ale chyba go niestety zabiłem. Ale mamy full H P, to chyba od tamtego ataku specjalnego. Dobra, spokojnie, mamy to. Ucieczka. Ty, ty dziadu. Łup. Aj, nie trafiliśmy go. O, dobra, mamy. Możemy go złapać. Dobra, wyleczmy się. Z automatu wiem, że to dwa razy do góry, żeby go złapać. Taki to właśnie beat'em up. Łapmy go. Wyleczmy się do pełna, bo nie wiadomo, co tu się będzie zaraz działo. Ciekawe, na jak długo ta gra wystarcza, na ile, na ile godzin. Aczkolwiek myślę, że nie jest krótka, bo gry w tamtych czasach były dość obszerne. To nie to co teraz. Chociaż Call of Duty zawsze wiodło prym w krótkich grach, jeśli chodzi akurat o, o gry krótkie, to wydaje mi się, że Call of Duty jest tym mistrzem. O, i mamy tego wariata.
It's closed. This ain't gonna be easy, Ricky boy.
No dobra. R B. Okej, czyli musimy rolkę robić, tak zwaną. Tak, sobie go teraz natrzaskamy. Aha, jak on na nas leci, to roleczka. Oj. Oj, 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 dobra, wyczujmy jego ataki jakieś. Poczujmy się trochę jak w Dark Souls. Roleczka.
Jakiś tu był atak. O, jest, dobra, ten atak. Wyleczyliśmy się, tym lepiej dla nas. Okej, możemy go złapać teraz. Dobra. Ole, ma duszenie. Fatality. Normalnie prawie jak w Mortal Kombat. No i mamy to. O, mamy drzewko rozwoju postaci, proszę bardzo. Dodajmy sobie może w Weapons nie, ale w H P sobie dodajmy. Mamy jeszcze, tak? Chyba Fast Attack. Jeszcze raz. A tu mamy, co tu mamy? Aha, mamy jakieś ataki, coś tutaj. Za mało, dobra. A to nie? Dobra, mamy za mało na następne ataki, ale troszkę ulepszyliśmy sobie postać.
No! Jenny!
Jenny, no! Szalony ten doktorek. O, jest kosa. Wbij mu tą kosę. Ale urwał. Hm. Podejrzewam, że to jakiś demon. Kosa mu nic nie zrobi. Poza dziurką. O, nawet dziurki już nie ma. Hm. Oj, zielono oka Jenny. Hm.
Phase two. The Doll That Bled.
Okej, więc skończyliśmy pierwszy epizod. I na tym dzisiaj przystaniemy. Dziękuję za to, że byliście. Jak zawsze pozdrawiam was serdecznie i wyczekuję was na następnym materiale. Cześć!